No to cześć siemaneczko, witam. Dawno nie było żadnego konkretnego filmu. Eee, jedna, dwie popierdółki jakieś się pojawiły ostatnio, ale to tyle. Eee, a to dlatego, że w sumie nie miałem po prostu weny do nagrywania. Nie będę ukrywał, że nie miałem po prostu jakoś tak weny do nagrywania, chociaż byłoby o czym, bo powiem wam, że e, trochę się działo z maluchami, jak sami wiecie. E, jak sami wiecie, dobrze się tro-, trochę się działo z maluchami. E, propos tego filmiku, który wrzucałem gdzieś tam jakiś czas temu, gdzie walczyłem z żółtym maluchem. Ten problem już dawno został rozwiązany. Generalnie głównym całym sprawcą był problem z drożnością układu paliwa, że tak powiem. Za mało po prostu paliwa pompka pompowała. Z tym, że prawdopodobnie nie była to wina pompki, bo po jej wymianie również problem występował. Eee, tam po prostu wężyk był przykleszczony, filtr paliwa był przybrudzony. Ogólnie takie rzeczy, które tam porobiłem, pomogły końcowo, tak. Wymieniłem wszystkie przewody paliwowe, filtr paliwa, pompę paliwa. Generalnie zrobiłem taki duży serwis tego wszystkiego. Przy okazji nawet i układ zapłonowy, bo początkowo podejrzewałem układ zapłonowy, także tam też jest wszystko poogarniane. W sumie na dobre wyszło, auto jest po takim większym serwisie po prostu. Także na dłuższy czas nie muszę tam zaglądać. Jest ok. Wóz jeździ, tylko, znaczy odpala, chodzi, tylko że praktycznie cały czas stoi w garażu, przyszła jesień. E, więc taką pogodę staram się nim raczej nie jeździć. Natomiast co do pomarańczowego malucha, bo z tym też troszeczkę się działo. Nie, może nie wiadomo ile, nie było aż takich spektakularnych problemów, ale były też swoje bolączki. Przede wszystkim zdechł rozrusznik jakiś czas tam e, temu, mniej więcej w tym czasie, co, e, co miałem te problemy z zasilaniem paliwem w tamtym maluchu, to w tym miałem problem z rozrusznikiem, który zaczął się przywieszać. No matko, żebym wiedział, że on tak wolno jedzie, żebym wyjechał. No nic. E, miałem problem z układem paliwa tam, a tu miałem problem z rozrusznikiem. Otóż rozrusznik wieszał się totalnie na dębowo. To znaczy kompletnie stawał dęba i nic mu nie pomagało. Nawet przekręcenie kluczyka nie dawało żadnego efektu. Można było pukać młotkiem, kombinować, nic to nie dawało. Na nic się te wszystkie próby zdawały. O, ktoś w końcu pomyślał. No, e, także na nic się to wszystko nam zdawało. E, raz tam robiłem podejście tego rozrusznika gdzieś w okolicach zlotu w Łodzi, bo na zlocie w Łodzi byłem, ale tylko tym maluchem. E, natomiast no niestety problem dalej występował, tam Bendix nie zawsze wyskakiwał. E, no i generalnie po prostu stwierdziłem, że rozbieram go jeszcze raz, robię to porządnie. Co zrobiłem? No wymieniłem cały wirnik z Bendixem. Po prostu miałem inny wirnik z ładniejszym Bendixem, było mi szybciej niż kombinować z przekładkami Bendixu. Tam jest taka podkładka zabezpieczająca nietypowa. Zamiast się z tym tam męczyć, to po prostu cały wirnik przełożyłem, wyglądał lepiej, jest tylko na plus. Przełożyłem też elektromagnes, założyłem inny, który miałem kiedyś w żółtym maluchu, który jest jak najbardziej sprawny. No tam wcześniej wymieniałem szczotki właśnie już przy serwisie, teraz przy okazji jeszcze wymieniłem tulejki. No generalnie rozrusznik można powiedzieć, że tak w pełni zregenerowałem, plus dołożyłem mu przekaźnik, tak samo jak w żółtym maluchu. Dołożyłem po prostu ten przekaźnik na, na rozrusznik i jest tak. Nie ma żadnego problemu z rozrusznikiem, kręci czy zimny, czy ciepły, czy jaki tylko chcecie, nie ma żadnego problemu. Jest po prostu świetnie. No i co tu dużo by jeszcze gadać. Poza tym były jakieś drobne tam rzeczy do porobienia tutaj przy tym maluchu. Chociażby podczas tych pomiarów paliwa, jak sprawdzałem wydajność jednego i drugiego silnika, jeśli chodzi o to zasilanie paliwem, to po wszystkim zapomniałem wyciągnąć szmaty położonej przy alternatorze. No jak ściągałem wężyk od pompki paliwa, to żeby paliwo nie leciało na alternator, to położyłem szmatę na alternator, żeby to sobie wszystko spłynęło na tą szmatę, nie? No i o tym wszystkim zapomniałem. Wyjechałem autem z garażu, szmatę wciągnęło mi w pasek klinowy. Wyobraźcie sobie, że silnik zasadniczo dalej działał, pasek się nie zerwał, ale obrócił się praktycznie na lewą stronę, wciągnęło tą szmatę w koło pasowe alternatora. No i skończyło się po prostu na tym, że musiałem wymienić pasek. W sumie dobrze, bo pasek miałem nowiutki, już dawno czekał na wymianę. Eee, tamten nie wiadomo jaki przebieg miał, już też nie po pierwszej świeżości, więc tylko wyszło na dobre, wymieniłem ten pasek. Po jakimś czasie oczywiście go jeszcze podciągnąłem, bo wiadomo, on się po jakimś czasie ułoży i trzeba go jeszcze raz tam dociągnąć. Eee, a, i przy okazji właśnie gdzieś w tym momencie chyba, czy w jakimś innym przypadku, już teraz nie pamiętam, ale w którymś momencie też przy otwieraniu klapy yy, zamek mi został w ręce, nie? Też fajnie. Takie generalnie zrządzenie losu, powiem wam, że tych usterek takich drobnych i większych to było. Czy większa usterka to był tylko ten układ paliwowy. To był drobiazg, ale spędził mi sen z powiek i dużo się nad tym napracowałem. Cała reszta to były jakieś drobiazgi. W żółtym i podnośnik szyby się zepsuł z lewej, z lewej strony. Wymieniłem, zrobiłem przy okazji, poprawiłem tą szynę, która tam, jak się okazuje, była w ogóle wykrzywiona i ta szyba nie chodziła w ogóle po tej szynie, po tej prowadnicy. Generalnie no same takie jakieś detale, pierdoły ee, poogarniałem. Tutaj też mówię same drobiazgi, tyle co rozrusznik, to był taki największy problem tego auta, ale to już ogarnąłem. No i co dalej, co planuję? W tym roku już nic konkretnego. Dzisiaj jeszcze zajrzałem do gaźnika, bo ostatnio regenerowałem gaźnik. Znaczy regenerowałem inaczej, czyściłem go, regulowałem, bo stwierdziłem, że silnik troszeczkę mi podejrzanie pracuje, nie podobała mi się do końca jego praca, zwłaszcza podczas ruszania z wolnych obrotów, on potrafi się trochę przydławić. E, uznałem, że czas najwyższy znowu zajrzeć do gaźnika, po prostu go podregulować, przeczyścić, takie tam.
Przy okazji przypomniało mi się, że tam jest oś przepustnicy luźna, więc oś przepustnicy wymieniłem. Nie miałem nowej, ale miałem z pięć innych gaźników na części, znalazłem taką, która pasuje ładnie. Nie jest za ciasna, ale nie jest też za luźna. Jest taka idealnie, jak powinna być. Zamontowałem, wymieniłem od razu też przepustnicę z kompletem. I to był błąd. Bo tak jak chyba widzieliście ten poprzedni krótki filmik, nie wiem, czy tam o tym wspominałem, ale y, ta wymieniona przepustnica okazała się po prostu niepasująca. W sensie no ona była w komplecie z, tamto, z tą osią, która jest tutaj, ale do tego korpusu gaźnika już ona nie pasuje. Była jakby trochę za duża czy coś i ona się troszeczkę klinowała, nie dało się ustawić wolnych obrotów, ustawić mieszanki, nic, kompletnie. Ten samochód działał, jeździł, ale miał ciągle za wysokie obroty, a regulacja mieszanki kompletnie nic nie dawała. Można było wkręcić śrubę regulacyjną do samego zera, a on i tak dalej pracował bez problemu, nie? No więc właśnie w związku z tym dzisiaj po prostu stwierdziłem, że sobie odkręcę gaźniczek, przełożę przepustnicę, zamontuję to po prostu tą starą, która tu była spasowana dobrze, wyreguluję gaźnik i będzie ok. No i efekty, jak widać, no nie muszę chyba przedstawiać, tak? Auto chodzi tak. Elegancko, regulacja mieszanki jak najbardziej działa. Po wkręceniu jej na maksa samochód gaśnie, czyli tak jak być powinno. Ustawiłem ją, myślę, dość odpowiednio. Auto ładnie reaguje na gaz, nie dusi się, nie gaśnie i tak dalej, i tak dalej. Chodzi całkiem równo. Obroty sobie też wyregulowałem. Bajka. Taką robotę lubię. Lubię sobie czasem naprawdę gdzieś tam podłubać przy jakichś takich drobiazgach i czuć, że daje to efekt, że coś naprawiam i to działa. Bo powiem wam, że z żółtym maluchem, z tym całym układem paliwowym, to ja straciłem więcej nerwów niż to naprawdę było wszystko warte. Bo wymieniałem wszystko po kolei, leciałem układ zapłonowy, potem tam w tym układzie paliwowym popychacz, pompka, filtr paliwa, czyszczenie gaźnika ze dwa czy trzy razy, jego regulacja. Wszystko robiłem. I to dalej nie dawało efektu. Dalej to auto się dusiło, dalej się dławiło i dalej było to samo. Dopiero jak jeszcze stwierdziłem, że sprawdzę sobie to tam pod tym kanistrem i tak dalej, wyszło, że problem leży gdzieś między zbiornikiem a pompką finalnie, to okazało się, że przewody były zagniecione, a że były stare, do tego gówniane, bo nie polecam przewodów Fagumit, tych zbrojonych, one są strasznie badziewne, one lubią po prostu pękać. Eee, to wymieniłem też, teraz wziąłem jakieś Semperity. Nie było za dużego wyboru w tym internecie, powiem wam, żadne jakieś tam markowe, nie wiem, same jakieś Chińczyki. Tu zobaczyłem jakiś Semperit, mówię, chociaż jedno było napisane coś innego niż jakiś Xing, Xiang, Ling, Long czy coś. Więc mówię, dobra, zobaczymy te Semperity. Tym bardziej, że gdzieś mi się ta kiedyś nazwa przewinęła. Przetestujemy, zobaczymy. No i zamontowałem tam te przewody. Filtr też był wymieniany chwilę wcześniej, dosłownie podczas tych wszystkich prac. Także mam tam, mówię, pełen serwis. A wymieniłem też pływak przy okazji w zbiorniku na nowym. Bo ten, który montowałem jakiś czas temu, okazał się yy, dziurawy i po prostu tonął. Wymieniłem cały ten pływak, cały ten układ kupiłem, także zainwestowałem w tamto auto sporo pieniędzy. Znaczy sporo. No jak na malucha to no, parę stówek to jest czasem sporo. Jak na przeciętne auto to to jest tak naprawdę niewiele.
No i do tego malucha parę rzeczy też tam porobiłem, przy okazji mówię, pokupowałem świece, wymieniłem, takie tam różne pierdoły. Więc tu też parę złotówek poszło, ale jestem zadowolony, jestem szczęśliwy, bo auta mam, że tak powiem, po sezonie sprawne, zrobione, jeżdżące, wszystko wyregulowane i tak dalej, i tak dalej. Jest wszystko cacy. Nie ma absolutnie żadnych problemów z, z, z pracą tego auta. Jedno i drugie chodzi po prostu znakomicie. Auto mi przede wszystkim chodziło, nie? Tylko tak jak mówię, no to wszystko się nawarstwiło naraz i na dodatek już w takim czasie, gdzie ja nie miałem już za dużo czasu, bo jeszcze jak był urlop, to te auta po prostu jeździły, jak trzeba było, to tam jeden czy drugi odpalił, jechał. Natomiast dopiero jak przyszło co do czego, jak przyszedł wrzesień, zaczęła się jesień, to wtedy zaczęły się auta nagle psuć. No ale tak to czasem bywa, moi drodzy, nie ma się co tym za bardzo przejmować. Grunt to, żeby dbać o te auta, żeby nimi jeździć, użytkować zgodnie z ich przeznaczeniem, a nie trzymać tylko pod kocykiem i generalnie chuchać, dmuchać, bo to też nie chodzi o to. Można mieć naprawdę ładnego, zadbanego malucha, pięknie wypucowanego i go normalnie używać. Dlaczego nie? Ja wiadomo, żółtego po malowaniu używam już trochę mniej też, ale to też dlatego, że yy, powiem wam, że jakoś tak już się przyzwyczaiłem do tego Eleganta. On tak mi fajnie jeździ po tym mieście, tak w ogóle gdzieś tam jak gdzieś trzeba było coś jechać, nawet gdzieś kawałek dalej, coś załatwić, coś, to auto się spisuje świetnie, naprawdę. Ten samochód kupiony za dwa i pół tysiąca, przypominam. Pamiętacie, jak wyglądał na samym początku? Teraz może dalej nie wygląda jakoś mega rewelacyjnie, ale wygląda lepiej. Wszyscy mi to mówią. Wygląda lepiej. Okazuje się, że blacharsko trzyma się kupy, chociaż mam, mówię, te bolączki, tam błotniki, takie rzeczy, ale generalnie konstrukcyjnie blacharsko trzyma się kupy, jest ok. Potrzebuję jeszcze trochę miłości, przede wszystkim tam zawieszenie, układ kierowniczy, takie rzeczy trzeba tam troszeczkę przeglądać, ale to już na przyszły rok, mam plany. Takie większe cztery rzeczy to jest uszczelnienie skrzyni biegów i ewentualnie silnika, jeśli jeszcze starczy mi na to sił. Wymiana sprzęgła, koniecznie. Wymiana łożysk w kołach i wymiana szczęk hamulcowych razem z cylinderkami i tam ewentualnie przewodów elastycznych, tudzież ewentualnie sztywnych, jeśli będzie trzeba, bo pompa już była wymieniana, nie? Ale to są, mówię, rzeczy na przyszły rok. Tego nie planuję robić w tym roku w żadnym, w żadnym wypadku. Po pierwsze robi się zimno, po drugie to do tego trzeba też mieć te wszystkie części, pieniądze i tak dalej. Ja jak już mówiłem, poważniejsze naprawy na ten rok skończyłem. Teraz tylko jeżdżę, użytkuję. Same eksploatacyjne pierdoły, trochę oleju czasem dolać, tu coś tam zrobić. Generalnie nic poważnego, tak jak mówię, tu podregulować gaźniczek czy coś. Ale auta służą dzielnie, a maluch za dwa i pół tysiąca to naprawdę podtrzymuję to, to był najlepszy motoryzacyjny zakup roku dwa tysiące dwudziestego drugiego wśród wszystkich moich znajomych, naprawdę. A znajomi trochę aut też kupowali i powiem wam, że żadne auto nie, nie przebiło malucha pod względem tego, co dostajemy za jakie pieniądze, o tak powiem. Bo tam nie mówię, znajomy kupił na przykład fajnego Poloneza gdzieś tam i tak dalej, tylko że te auta były oczywiście też droższe. Natomiast kupić auto do tego jakiegoś malucha, czy tam inny tego typu wynalazek za dwa i pół tysiąca, W dwa tysiące dwudziestym drugim to już nie było takie łatwe, a jeszcze kupić coś, co nie dość, że na, na strzał przejechało trzy czwarte Polski, to do tego jeszcze okazuje się być nie takim najgorszym stanie i e, cały czas służy, no to już jest mistrzostwo. No ale dobra, nie będę was już tu dłużej przynudzał, e, kończę ten przydługawy filmik, e, bo jadę jeszcze sobie do sklepu zrobić małe zakupy. Także to już, do zobaczyska w następnym filmie. Trzymajcie się i cześć.